Witajcie ludzie, oto taki krótki film, w którym powiem, co będzie na dwieście subów. A propos dwustu subów, bardzo wam dziękuję za tą liczbę. Nie wiedziałem, że, że od kiedy mam ten kanał dobiję czegoś takiego. Znaczy, kiedyś myślałem, że może kiedyś to nastąpi, ale nie wiedziałem kiedy dokładnie. Także bardzo wam za to dziękuję. Też chciałem wam podziękować za tą liczbę y, lajków pod filmami, na przykład tu pod cytryną aż sto piętnaście, tutaj pod pierwszą częścią fasolek już ponad sto, sto dwa chyba. I tutaj na drugą część już prawie osiemdziesiąt, a dokładnie chyba siedemdziesiąt osiem, o ile pamiętam, ile sprawdzałem ostatnim razem. I co, bardzo wam dziękuję za, za tą liczbę. I teraz taka krótka prośba. E, na tym, e, z powodu tych dwustu subskrypcji zrobię coś dla was. Oczywiście już w drugiej części fasolek ja i Blacha mówiliśmy, znaczy ja mówiłem dokładnie, zresztą Krzychu i Blacha też się zgodzili na to, że będą, że będzie challenge, więc teraz popatrzmy sobie tam, posłuchajmy.
siedemdziesiąt, tak, tak, siedemdziesiąt.
Nie, albo na dwieście subów specjal będzie. Fasolek.
Nie. O, możemy.
No.
Może tak być. Nie.
No, no i właśnie, że na te dwieście subskrypcji będzie zrobiony challenge z fasolek. No tam mówiliśmy, że na dwieście subów zrobimy y, fasolki, jeśli chcielibyście zobaczyć drugi raz. Albo nie, trzeci już, przepraszam. Trzeci raz. A teraz jeszcze taka jedna informacja. Jeśli pod tym filmem wbijecie trzydzieści, no niech będzie, trzydzieści łapek w górę, to zrobię dla was Q and A. Jeśli będziecie chcieli, jeśli nie będziecie chcieli, no to wiadomo, nie będziecie wbijać. Eee, jeśli Q and A wam odpowiada, to możecie już pod tym filmem zacząć pisać pytania do Q and A. Eee, I w grupie na Facebooku, którego link macie w opisie. Do licznika subskrypcji moich też macie licznik w opisie, jeśli mi nie, y, też macie link w opisie, y, jeśli mi nie wierzycie, że na przykład jeśli chcielibyście zobaczyć, może nie, że nie wierzycie, jeśli chcielibyście zobaczyć, ile tych subskrypcji do ko-, do końca jest, yy, co tam jeszcze? Yy, poruszyć temat, no to do tym Q and A, no to będzie, będzie, yy, post na Facebooku na pewno, to jest pewne, że będzie taki krótki wpis na temat tego Q and A i pod, możecie już pod tym filmem zacząć pisać pytania, jeśli będziecie chcieli ten Q and A, i pod tym postem na fejsie, link do grupy w opisie, tak jak mówiłem. A, i ludzie, przypominam jeszcze o dzwoneczku, jeśli ktoś chce być na bieżąco z każdym moim filmem, to niech wciśnie ten dzwoneczek, a będzie na bieżąco, tak jak mówiłem tam przy z odcinku z Watchdoga.
No i pod tym filmem no to będzie jakiś film z Watch Dogsa, bo, bo mówiłem, że... Znaczy nie mówiłem nic, ale serio chcę, pasuje mi skończyć z tą grą. Gry dalej mnie bardzo fascynują. E, takie challenge też są fajne, bo śmiechu jest dużo, to mnie bardzo na przykład cieszy z tego, z tego powodu, że też że może, możemy się pośmiać z kumplami, a też wam się to podoba bardzo. To też mnie bardzo, bardzo cieszy. Yy, co tam mogę jeszcze powiedzieć? No i nic, jakbyście jeszcze chcieli takie, takie filmiki z podsumowaniem czy z czymś, takim pogaduchy dokładnie, bo to bardziej jakie pogaduchy były. No to wiadomo, piszcie, piszcie po tym, piszcie w komentarze albo łapkujcie. Jeszcze raz przypominam, trzydzieści, trzydzieści łapek w górę i zrobimy, zrobię dla was Q and A. Pytania pod tym filmem na poście na fejsie. Jeszcze raz dzięki za te dwieście subskrypcji, bardzo wam dziękuję za tą liczbę. E, co tam jeszcze? No i dzięki jeszcze wielkie za te łapki, no te lajki. No, proszę was, ja set, y, to są moje pierwsze filmy, po których miałem setę, setę lajków w górę i których, które też wyświetlenia idą, idą w górę. Tak samo tam, nie wiem, pod, pod jednym challenge'em, bo tam już sześćset sześćdziesiąt sześć chyba, sześćset, sześćset pięćdziesiąt na pewno wyświetleń. E, pod drugim już na przykład już ponad czterysta, czterysta trzydzieści chyba, ale na pewno ponad czterysta, nie będę miał na pewno. No i pod drugą częścią już dobijamy do czterystu wyświetleń. Ale też jedną fantastyczną rzecz było, że pod jednym filmem, pod jednym filmem z Wiedźmina Trójki było i mam dziewięć, mam dziewięćset, ponad dziewięćset wyświetleń i to pamiętam z jednym odcinkiem było z tym Wolnym Duchem. I to też mnie bardzo cieszyło, tylko wiadomo, łapek mniej, tak? Ale bardzo mnie to dalej cieszy. Także ludzie, jeśli wam się ten filmik bardzo spodobał, to zostawcie lajka. Jeśli chcieliście, jednocześnie jakbyście chcieli Q and A, bo to jest oznaka dla mnie, że chcecie Q and A, a druga rzecz, że, yy, że, że wam się ten filmik spodobał. Także co, suba możecie też dać. Trzeba, wiecie, jeśli będziecie chcieli dać, jeśli daliście już, no to wiadomo, nie musicie, nie? Yy, komentarz też bardzo fajnie by było, jakbym mógł poczytać sobie komentarze wasze. Także co, dzięki. Dzięki jeszcze raz za te dwieście subów, za te łapki w górę. Trzymajcie się, cześć.